Siemanko, rapowe świry, mam dzisiaj dla was dobrą i złą wiadomość dla fanów rapera XXXTentacion, wiecie, ten look at me, yeah, fuck me, look at me, no i tak dalej. To zacznę od tej dobrej. Ostatnio X był w sądzie, ponieważ złamał warunki swojego zwolnienia warunkowego i kontaktował się ze swoją byłą dziewczyną, która przeciwko niemu zarzuciła, że ją więził, pobił i o wiele tam różnych, prawda? I został zesłany do aresztu od razu po sprawie, lecz kilka dni później wyszedł na areszt domowy. Po prostu miał dobrego adwokata, który załatwił tam i ma 60 dni aresztu domowego, nie jest już w więzieniu, w areszcie raczej. I nie może nigdzie iść, może tylko iść do domu i z domu jedynie gdzie może to iść do studia, nagrać piosenkę i z powrotem, ale nie może grać koncertów i tak dalej. No i przez te 2 miesiące do czasu wyjaśnienia tej całej sprawy, gdzie ma różne, chyba 15 różnych zarzutów, ostatnio mu doszło 7 następnych i grozi mu do 15 lat więzienia, więc to jest naprawdę dużo, ma dużo na głowie do wygrania teraz i przegrania, tak więc to jest właśnie ta zła wiadomość, że wyszedł z aresztu, ale jednak tak czy siak będzie miał tą sprawę w sądzie, która zadecyduje o jego życiu. Jak wiadomo, też ostatnio, niedawno tak całkiem wyszedł z więzienia i od razu zaraz wraca do niego. Tak to już jest w Stanach, że ci wszyscy nowi raperzy wchodzą do więzienia, wychodzą, wchodzą, ale też tak było, że w więzieniu właśnie największy dostał hype i ten cały fame, że dopiero jak był w więzieniu, to zaczęli o nim ludzie dowiadywać. Zobaczymy, jak to będzie. Moim zdaniem wydaje mi się, że te minimum 3 lata to on na pewno przesiedzi, no bo to już jest poważna sprawa i oczywiście nie chciałbym tego, bardzo lubię jego muzykę, jest spoko i wiecie. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Będę nagrywał więcej filmików właśnie o raperach w USA i co się u nich dzieje, bo w Polsce to nie jest zbyt popularne i zanim takie informacje dochodzą, to już mija tydzień albo 2 tygodnie po fakcie. Tak więc siema, pozdro, rapowe świry, elo.